Ponad 1200 cebulek żonkili trafiło do 84 szkół, które zgłosiły swój udział w programie Pola Nadziei 2012 w powiecie bielskim, Bielsku-Białej, Żywcu i Skoczowie. Symboliczna inauguracja programu odbyła się we wtorek 18 października w Kościele Najświętszej Marii Panny Królowej Polski w Bielsku-Białej. W spotkaniu udział wzięli reprezentanci wszystkich szkół, które zgłosiły swój udział w programie.
To już jest ósma edycja ogólnopolskiego programu Pola Nadziei. No, celem jest uwrażliwienie młodego człowieka na potrzeby chorego, cierpiącego.
Spotkanie w Kościele Najświętszej Marii Panny rozpoczęło się o godzinie 12 nabożeństwem ekumenicznym, które poprowadził biskup Paweł Anweiler. Po nabożeństwie nastąpiła część artystyczna. Następnie oficjalni goście spotkania odebrali cebulki żonkili, by zasadzić je przed swoimi instytucjami, a przedstawiciele szkół, by zasadzić je przed swoimi szkołami. Następnie goście uroczystości, w tym biskup Anweiler, prezydent Bielska Białej i przedstawiciele Rady Miasta oraz prezes Salwatoriańskiego Stowarzyszenia Hospicyjnego w Bielsku Białej Grażyna Chorąży, posadzili pierwsze żonkile na skwerze obok kościoła Najświętszej Marii Panny.
Żonkil jest symbolem nadziei i dlatego rozdajemy żonkile, ponieważ nadzieja, każdy z nas powinien tą nadzieją żyć.
W ubiegłym roku szkolnym dzięki nauczycielom, uczniom i rodzicom szkoły przekazały na budowę hospicjum Jana Pawła II w Bielsku Białej blisko 174 tysiące złotych.
Sadzimy żonkile na znak akcji Pola Nadziei. Zbieramy pieniążki na hospicjum w Bielsku Białej imienia Jana Pawła II.
Szkoły zbierają pieniądze, kwestując pod kościołami oraz w sklepach, organizując różnego rodzaju szkolne kiermasze, sprzedaż domowych wypieków, własnoręcznie wykonanych drobiazgów lub obrazów przekazanych im przez uznanych artystów.
Już po raz kolejny nasza szkoła właśnie włącza się w tą akcję. Dzieci bardzo chętnie pozyskują pieniążki, środki na Na ten cel. Już mamy właśnie przygotowane, dzisiaj się akcja rozpoczyna, ale my już jesteśmy do przodu, mamy przygotowane słodkości, wypieki, które będziemy rozprowadzać wśród dzieci i rodziców.
Ja będę bardzo prosiła mamę, żeby ona kupowała jak najwięcej rzeczy. W tym roku z całą przyjemnością powinniśmy kupować te rzeczy, smakołyki, bo nie tylko dlatego, że możemy pomóc, ale niektórym się po prostu chce, a to jest bardzo pyszne, co pani Ala dla nas szykuje.
Te pieniądze, które uzyskujemy, możemy się pochwalić, w zeszłym roku zbieraliśmy prawie 3000, także no, jest to sukces naszej szkoły, jeszcze nigdy tyle nam się nie udało. Myślimy, że w tym roku przekroczymy tą magiczną kwotę 3000 i jesteśmy bardzo zadowoleni właśnie z tego, że w ogóle akcja Pola Nadziei w naszej szkole okazała się najbardziej popularną akcją charytatywną podejmowaną na terenie szkoły. Tak ocenili rodzice i bardzo się z tego cieszymy.
W połowie września tego roku Salwatoriańskie Stowarzyszenie Hospicyjne zakończyło pierwszy etap budowy stacjonarnego hospicjum na 30 łóżek przy ulicy Zdrojowej w Bielsku Białej.
Nadzieja jest ważna i w zasadzie my jako członkowie stowarzyszenia też żyjemy tą nadzieją, że uda nam się tą budowę dokończyć. Nie jest to proste, dlatego że wszystkie środki, które mamy, to mamy dzięki ludziom dobrej woli pozyskane, ale myślę, że trzeba się nie poddawać i po prostu o ten każdy grosz walczyć. Dlatego każda złotówka, którą otrzymamy, jest dla nas bardzo ważna, bardzo istotna.